Siemano, zobaczcie, do kolekcji moich butów dołączyłem sobie takie różne parki. To są Air Force'y jedynki z Noctą. Zamówiłem sobie cztery takie parki, bo cena serio była zajebista. Widzicie, jakościowo są mega zajebiste, nigdzie kleju nie widać. Tu sobie układacie koraliki, dostajecie je. Możecie sobie tutaj imię ułożyć, wszystko, co chcecie. Lub jakiś ogólny napis. Dostajecie normalnie z pudełeczkiem, właśnie z tymi koralikami. Jeśli ktoś jest ciekawy, jak one wyglądają po roku noszenia, to tak wyglądają. Oprócz tego, że są brudne, są praktycznie jak nówki. Naprawdę polecam wam je zamówić, są serio zajebiste. Dzisiaj ci szybko pokażę, jak to zrobić. Lecimy. Nie zajmować dużo czasu, no to co? Klikamy sobie pod Instagramem i pod YouTube'em w linka. To jest strona, którą zrobiłem, żeby wam wszystko ułatwić. Wchodzimy sobie tutaj, musimy się zarejestrować, bo bez tego nie będzie tanio butów. E-mail, hasło, zakładamy konto, wracamy. Klikamy sobie w buty. Macie tutaj Air Force jedynki, wchodzimy sobie w tego linka. Trzeba chwilkę poczekać, aż się załaduje. W ładowaniu się wyświetla wam się taka strona. Tu są te nokty, macie naprawdę masę różnych wersji. Klikamy sobie tutaj, wybieramy rozmiar od 36 do 47,5. Ja 44 wybieram. Klikamy sobie tutaj G, nic innego, klikamy G. Dodajemy do koszyka, płacimy. Po 3 dniach dostajemy takie fotki butów, które zamówiliście, dokładnie tych, które zamówiliście, dokładnie tej pary, którą wyślecie sobie do Polski. Widzicie, gościu sobie zamówił taką parę. To co, wysłał jej do Polski, zapłacił dwie dyszki około, bo jest promocja na dostawę dla nowych użytkowników. Płacisz dwie, trzy dyszki, coś około tego. Zależy od jakiej pary. Tu mam poradnik, dodałem. On dokładnie pokazuje, jak dostać tą dostawę za dwie, trzy dyszki. 2, 2,5 minutki trwa. Serio, jest to mega proste. Krok po kroku cię poprowadzi. Naprawdę polecam. Widzisz, że zamawiam naprawdę masę butów z tej strony. Każde mi się trzymają zajebiście. W niektórych chodzę półtorej roku, prawie dwa i dalej są praktycznie jak nowe, oprócz tego, że są brudne. Dobra, ciesz się nowymi butkami, dzięki i cześć.